Cześć wszystkim w czwartek, dzisiaj czas na kolejną metamorfozę. E, chciałabym Wam właśnie pokazać efekty, które osiągnęłyśmy z moją pacjentką, która przyszła do mnie z problemem bardzo czerwonej e, skóry, z rumieniem, dodatkowo jeszcze z wręcz popaleniem naskórka, ponieważ jest fryzjerką i ma styczność z różnymi chemikaliami na co dzień. Oczywiście od razu była zmiana pielęgnacji, dokładny opis pielęgnacji będziecie mieć w opisie na dole. Jeżeli chodzi o zabiegi, które zostały wykonane, to robiłyśmy dwa zabiegi I P L-a połączone z infuzją tlenową, I P L pięćset trzydzieści nanometrów, żeby zredukować rumień, jak i również infuzja tlenowa, żeby nawilżyć tą skórę, która była strasznie przesuszona, wręcz łuszcząca się, co możecie zobaczyć tutaj między brwiami, jak i również na policzkach i na brodzie. Dodatkowo ostatni zabieg to był zabieg mezoterapii mikroigłowej, em, dermapenem na kwasie hialuronowym, bardzo delikatny, e, tylko po to, żeby troszeczkę wzmocnić tą skórę, żeby troszeczkę ją przebudować i nawilżyć. Jeżeli chodzi o pielęgnację, no to skupiłyśmy się na nawilżeniu i wzmocnieniu płaszcza fosfolipidowego. Dziękuję Wam bardzo, widzimy się już w poniedziałek. Pa!